Już za niedługi czas będzie ważne święto dla nas. Tak, to wszystkich świętych. Aczkolwiek ta nasza kultura jest troszeczkę zastępowana przez amerykańskie podejście, czyli na ostatni dzień października. Czyli właśnie chodzenie po cukierki, to już się pojawia w dużych miastach, w mniejszych, ale bardziej na osiedlach niż na wioskach. Aczkolwiek no, ta tendencja się rozrasta, ponieważ no, to święto takie komercyjne jest traktowane bardziej jako zabawa niż, niż to, co miało wcześniej symbolizować. Aczkolwiek w Polsce, jako w kraju słowiańskim, było takie święto, gdzie chodziło się, ale dostawało się troszeczkę inne rzeczy niż właśnie cukierki. Ale pamiętaj, że gusła, chodzenie i przywoływanie duchów nie jest czymś dobrym w naszej częstotliwości, bym tak to nazwał, tak? Czyli w tej naszej, w tym naszym świecie, który po prostu jest, co my żyjemy. Oni powinni być w innym miejscu i lepiej ich nie przywoływać, ponieważ są jak najbardziej realne. Wszystkie istoty, które są przywoływane, a nie chcemy ich tutaj, ponieważ później one uczą się, uczą się poruszać materią, a to nie jest już dobre, jeżeli coś lub ktoś zrzuca tobie przedmioty z szafki, tłucze, jęczy albo próbuje wymusić na tobie coś. Jeżeli takie coś już ma miejsce u ciebie, czyli już nie możesz spać i już coś kołacze u ciebie, czujesz wielki ból w sercu, bo w największym przypadku to serce dostaje, tak, takie szpile wbijane w serce, tak, kujnięcie od spodu. Może być tak samo, że będzie bardzo mocno głowa boleć lub ból w lędźwiowym kawałku krzyża będzie jeszcze nasilał się. To są oznaki, że coś już jest przy tobie, w twoim polu energetycznym, w aurze. To może być coś, czego ty byś chętnie się pozbył, pozbyła, aby móc spokojnie żyć. I jeżeli ciebie ten problem dotyczy, to wyzwanie, to daj znać, napisz komentarz lub po prostu napisz do mnie prywatną wiadomość i zobaczę, co się da dla ciebie zrobić. Cześć.